Lotne ptaki niespokojne przed odlotem znów się gromadzą za oknem w pustym jak co dzień ogrodzie.
To ważne wydarzenie, to święto nie tylko urzędników, nie tylko święto polityków, ale święto również tych, dla których ci urzędnicy i politycy pracują, czyli mieszkańców powiatu łomżyńskiego, ale również zaprzyjaźnionych mieszkańców Łomży, mieszkańców całego regionu. Przygotowaliśmy dzisiaj specjalnie właśnie dla tych odbiorców wydarzenie wspomnienia rodu Lutosławskich, całej rodziny, ale również wspomnienia muzyczne, czyli wiele utworów kompozycji Witolda Lutosławskiego. Cieszy nas duża frekwencja, cieszy nas, że te wydarzenia ściągnęły tutaj do Drozdowa takie rzesze słuchaczy. Ludzie są zainteresowani nie tylko muzyką rozrywkową, nie tylko takimi wydarzeniami, ale również
Prześlesz mi bukiecik róż.
tym, czego świadkami dzisiaj jesteśmy.
I kto tu kogo zaczarował? Abracadabra, nie wiem już. Hokus pokus, słodkich pokus, każdy chłopiec zaznać rad, ale z tobą daję słowo, chcę zadziwiać cały świat. Zaczaruję i ośmielę, i rozkocham cię jak nic, czarownicą mój aniele, niebezpieczny film.
20 lat to jednak długi okres czasu. To jest całe 5 kadencji samorządu, czteroletnich kadencji samorządu. To budowa powiatu od podstaw. Początki były bardzo trudne, bo nie mieliśmy nawet własnej siedziby. Dzisiaj możemy się tym szczycić, że interesantów wszystkich możemy przyjmować w dobrych warunkach i nasi urzędnicy w takich warunkach pracują. To praca na rzecz poprawy infrastruktury technicznej na terenie całego powiatu. To cały czas praca włożona i środki finansowe w coraz lepszy rozwój obszarów tych społecznych, czyli kultury, czyli Muzeum Przyrody w Drozdowie, czyli Regionalnego Ośrodka Kultury i kolejne wyzwania na przyszłość. No dzisiaj świętujemy dwudziestolecie i chcemy dzisiaj podziękować tym wszystkim, którzy przez te 20 lat włożyli część swojej pracy zawodowej, część swojego życia w rozwój powiatu łomżyńskiego.
Wspomniał pan o tych wyzwaniach, więc może jakie plany, jakie wyzwania, bądź jakie życzenia na przyszłość?
Chcielibyśmy wypełnić naszą misję. Chcielibyśmy, aby ci, którzy tutaj na terenie powiatu łomżyńskiego urodzili się, ci, którzy tutaj zdobywali pierwszą edukację w szkole podstawowej, szkole średniej, dalej kształcili się pewnie w szkołach wyższych, nie tylko na terenie Łomży, ale również poza Łomżą, mieli zachętę do tego, żeby tutaj wrócić, żeby tutaj założyć swoje rodziny, żeby tutaj pracować, żeby tutaj dalej rozwijać się. Zależy nam na tym, żeby liczba mieszkańców w powiecie nie malała i chcę powiedzieć tak, że w ciągu tych 20 lat istnienia powiatu cały czas liczba mieszkańców oscyluje w około 52 tysięcy.
Dzień dobry już nie powiesz mi, lecz nie przychodzić tu nie mogę, gdzie wszystko cię przybliża mi.
My gramy takie kombinacje improwizowane muzyki różnego typu, od hiszpańskiej, amerykańskiej, polskich piosenek, ale przekształcone również w formy większe, poważniejsze.